Szybką pierwszą pożyczkę do 3000 zł na vivus.pl RRSO 0%. Vigo, klikasz i pożyczasz. Nawet 4000 RRSO 0%.
Korzystacie z życia jak 1,5 miliona ludzi zarejestrowanych na vivus.pl.
Autopromocja.
Reklama.
Tej, szprychowa, a te nasze stare durnie znowu się w barze udyndlały.
Ła, skaranie boskie z tymi dziadami! Znowu będzie mi wybrzydzą!
Ziuta, jestem głodny, dawaj żreć.
Już Antoś podaje! Specjalnie dla ciebie ugotowałam kurkę!
A ty już całkiem zgłupiałaś. Wczoraj kurka, dzisiaj kurka. Czy nic innego po tym podwórku już nie lata?
A ty, stary Ramolu, jak ci ugotuję żreć, to ty będziesz dalej kichał niż
Ziuta, a coś ty dała swojemu staremu, że taki skromny chodzi?
Wiecie, to jest takie la carte, że jakby psy zjadły, to są umarte.
To dajcie mi tą recepturę.
Tej, Ziuta, co to są za dwa pryszcze na twoich plecach?
Durniu, przecież to nie plecy.
Łe, tym gorzej dla ciebie.
A czemu?
A po czym teraz chłopy poznają, żeś ty jest baba?
Ja sobie poradzę. Lepiej ty pomyśl, jak swoimi wydmuszkami udowodnisz, żeś chłop.
Tej, ale w tej spelunie nawet niezłe żarcie dają.
No, no, nawet do żarcia.
Aha, szwagier, ty znasz moją Ziutkę lepiej niż ja.
No, no.
Kupiłem jej na srebrne gody prezent. I no nie wiem, czy będzie pasił.
A ty co, cyckonoże kupiłeś?
Cicho, Ziuta idzie.
No tak, wiedziałam. Tylko tu was mogę znaleźć.
A,
A co wy chowacie pod stolikiem?
Nie.
Oj mój Boże, stanik! Antoś, godaj, u jakiej baby byłeś?
To dla ciebie.
Dla mnie. A niby, że na co ja mam to założyć?
Co, nie będzie pasował?
Hej! Hej, Adamczakowa! Chodźże no tu!
Czego, szprychowa?
Muszę się was coś zapytać. Adamczakowa, a słyszeliście, że we wsi mamy nowego fryzjera?
Nie, jeszcze żem nic nie słyszała.
Ach, wiecie, jaki on wspaniały?
Wspaniały?
A żebyście wiedzieli, jakie on loki, jakie koki, a jakie hopsztroki wyprawiŏ.
Chłopsztroki? A gdzie on to robi?
No jak to gdzie? Na dole, głupiut.
Pani szanowna, pani puści ten drążek.
Ale czemu? Ja bym chętnie jeszcze potrzymała.
Ale zaraz pani sobie łapy poparzy od tej lokówki.
Od lokówki? I co? Jak ci się fryzjer podoba?
Ach, loki, koki robi dobrze, ale chłopsztroki najlepiej.
Paranoja. Przepraszam. O, przepraszam, to z powiat, muszę odebrać.
Telefoniki.
Przepraszam. No. Cześć, Kuzy, co tam?
No, wiedziałam. A jak? Super, bomba. Mhm. To za godzinę pod kościołem, tak? No. Ja już wiem, jak go zgodzić, nie bój się. No, ucałuj Dorotkę, pa. Cześć, pa.
Vivus.pl klikasz i pożyczasz. Nawet 3000. RRSO 0%.